Złamałem nóżki. Czy widzisz ten biały dym? Rura ogarnięto. Ale tak naprawdę dla chillu. Reczka. Tak nęcę moją. Nie po wodzie, kurwa. I znasz tą historię, jak potrzebujesz klucza. Masz sześć, masz dziesięć, drugą dziesiątkę. Ale to jest szatan! Masz kurwa dziewiątkę, óse, ósemki nie. O, morcia i ogar. No co? Tak, tak. Odpaliliśmy ogara. Będzie normalnie? No nie będzie normalnie. Jeszcze Polska nie zginęła. Myślę sobie, tutaj trzeba było taką blaszkę. To jest ogar, nigdy nie wiesz co... I ola Boga! Dzielę, bo chcę go odpalić, chcę sobie popyrkać. Jest osiemnastka. Mm, siadł. Tak myślałem, że tak jest. Mój bolec jest za mały. Jest paliwko? Idziemy. Żaden motor nie będzie ci wonił tak jak woni romet. Chcę zapytać, po co ci ten romet? I tu o to chodzi, rób to, co sprawia ci przyjemność. Nie da się opisać tego dźwięku. To, to wymienić. To jest stara, wyciągamy kabelki, nakładamy. Ale to jest zabawa. O, to, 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 to. Pasjonatą jestem. Nieidealny dziad. O kurwa, rura mi odpadła po drodze. Chodzi, nie chodzi, trochę gaz, raz chodzi. Ja dobrze widzę, patrzcie.
Jest impreza u cygana, my musimy tam.
Bang, bang! Ale bujana, co? A jeszcze mam taki projekt, żeby czerwony. Wielu z was wczoraj mnie złapało. No jest pięknie, dosłownie trzy sekundy temu zatrzymałem się. Maszyna wystawiona. Jak, jak mógłbym go nie wziąć na przejażdżkę? Jaka ona jest super. Od pola i wie... Dym. Ta wersja rejs. Muszę sobie zakleić naklejkę. I mnie zapierdala. I kampel, kurwa. Oj, z gaz. Kocham ten paździerz. No cały dzień i wieczorkiem. Wolność. Kocham i rozumiem wolność.